Godzina 6:30, jesteśmy pod Chatą Polską. Tu już jest bardzo duże rozlewisko, jest więcej wody niż było jeszcze godzinę temu. Deszcz co prawda przestał padać, strażacy przyjechali, odpompowują wodę. To widzimy, w studzience kanalizacyjnej mamy bardzo duży poziom wody. Zważywszy, że to miejsce jest zdecydowanie wyżej od drogi, to stąd wiemy, dlaczego woda jest na ulicy Wrocławskiej przy sklepie. Po prostu ta kanalizacja jest zupełnie niewydolna i to wszyscy wiemy od długiego czasu.
Właśnie droga wojewódzka nie ma kto zrobić.
A to już chyba trzeci raz w tym roku jest zalana ta droga.
No w tym roku. A tak to już ile razy?
No. Kiedy rano dla Państwa robiłem zdjęcia, to nie było tutaj na tej drodze jeszcze takiego ruchu. W tej chwili samochody jadą w jedną i w drugą stronę. I tutaj się tworzą fale. Woda wlewa się do jednej z posesji właśnie z powodu takiego falowania wody. Przed chwilką oburzona mieszkanka utyskiwała na zarządcę drogi, bo rzeczywiście ta sytuacja już ma miejsce od lat i jakoś nie można rozwiązać tego problemu, a wypadałoby po prostu przeprowadzić remont kapitalny jakiegoś odcinka kanalizacji, który odbiera tę wodę, a w tej chwili jest zupełnie niedrożny, bo i ten piasek po zimie nie jest należycie zbierany i woda sama z sobą po prostu zawsze niesie muł, który zamula studzienki kanalizacyjne i to się objawia właśnie takimi porami, tym, że jest wielki potok na drodze. Przejście przez ten odcinek chodnika jest właściwie niemożliwe, jeżeli ktoś nie ma gumiaków, to tutaj woda jest po kostki i nie da się przejść normalnie suchą nogą.
Godziny poranne to sądny czas dla tej drogi, bo ruch jest tutaj bardzo intensywny. Niestety ta kałuża kierowcom życia nie ułatwia. Awarii jeszcze samochodu tutaj nie było, ale bywały awarie, ponieważ auta, które mają nisko pobór powietrza, potrafią nabrać wody do silnika i wtedy kończy się jazda poważną awarią.